Hej, cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z, z World of Tanks Blitz powtórki. W dzisiejszym e, odcinku K W dwa, czyli postrach piątych i szóstych tierów, troll. E, na mapie Kamieniec, na mm, potyczce normalnej bitwy i kolega i bitewkę oczywiście podesłał kolega Piotr dwadzieścia dwa trzynaście z klanu H S A. No i co? I możemy zacząć. Dwie siódemki, pięć szóstek. No i zobaczymy. Tutaj kolega chyba będzie jechał jak na razie tutaj na tą górkę. Ja ostatnio też kupiłem K W dwa. No troll jak troll, ale pierwsze kilka bitew no, na tym stokowym działku z hajeków, no to nawet fajnie wchodziło, ale mało się damage'a takie nieopancerzone za bardzo pojazdy robi. No i co? Tutaj dobór amunicji też jest zależny. Mamy tutaj apeki. Normalnie tutaj mamy Arla. No i tego Arla już nie ma. Poszedł do garażu właśnie. Mamy już tysiąc sto pięćdziesiąt dwa uszkodzenia na start, dwieście dwadzieścia pięć zablokowanych i pierwszy frag. Tutaj mamy osiemnaście, siedemnaście apeków, osiem golda i dziesięć haków. O, tutaj kolega nie prze-, kolega celował w S U, ale nie przycelował do końca i weszło w tego Churchilla. Tutaj mamy K W dwa przeciwną. Też jest z trollem, jak widzimy. To chyba będzie strzał, nie? Dobra, to A T siedem chyba. Dobrze, A T siedem kapuje. Pobieżnie widziałem bitewkę. O, tutaj S U. To sześćset. On zadał nam czterysta, więc mu się nie opłacało strzelić. pięćset życia nam jeszcze zostało, więc jesteśmy na strzał z K W dwa. Strzał z S U. A S U sto pięćdziesiąt dwa oczywiście, a S U sto no to na dwa strzały nas może wziąć.
Chyba że tam wysadzenie albo coś. Tutaj gąskę. Bo kolega musi bardziej skupiać. Dobra, tutaj kolega ta A T siedem, bo już osiemdziesiąt K P jest. Punktów K P, ponad już zaraz dziewięćdziesiąt będzie tutaj H E ki. Tam za peków w tyłek strzelał. No tutaj ładnie weszło. dwa czterysta dwadzieścia jeden uszkodzeń mamy zadanych tutaj. Teraz ten A T siedem zostanie unicestwione. Tutaj kolega na H E K przełącza i no, w mniejszej połowie strzela i kończymy bitewkę. Patrzmy wyniki końcowe. Dobrze, więc tutaj mamy drugą klasę, obrońcę, strzelca pancernego, strzelca wyborowego oraz pomniejsze medale. dwa tysiące pięćset dwadzieścia siedem uszkodzeń, dwa fragi. No i kolega za tą bitwę dostał dziewięćset trzydzieści sześć expa z tabelki. Tutaj no team tak średnio od Tigera P poniżej, no to to Jagdpanther, ten Jagdpanzer cztery też po jednym strzale zrobili. Tiger P no to gdzieś tak dwa trzy strzały. Loza no to trzy strzały zrobili. No. Tak średnio bym powiedział. Tutaj drużyna przeciwna, oprócz tego Arla, który strzelił, ale nie przebił. No to troszkę, troszkę gorzej poszło. No i co? Nie zapomnijcie o Discordzie, możecie sobie na niego wejść i wysłać powtórkę, która może się pojawić w odcinku. Zapraszam także na Key-drop, gdzie z kodem Tomek jedenaście YouTube macie dwa złote siedemnaście groszy na start. No i co? Zachęcam także do, do zasubskrybowania kanału, dania łapki w górę, skomentowania tego filmu. No i co? Dzięki za nie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!